Witam serdecznie, dzień dobry bardzo, pięknego poranka życzę w dzisiejszy dzień, słoneczny, piękny i życzę pięknego dnia. Mam pytanie do Was, czy lepiej jest mieć wiarę do tego, co robimy, czy lepiej mieć wiedzę? Jak uważasz, jak uważasz, czy lepiej działać z wiarą, czy lepiej działać z wiedzą? Otóż co jakiś czas przychodzą do mnie różni klienci i mówią, że nie wierzą, nie wierzę, ja nie wierzę. Ostatnio miałam takiego klienta, który pracował nad sobą psychologicznie, nad swoim umysłem. Również pracowaliśmy oczywiście z punktu widzenia zdrowotnego, ponieważ trzeba było uspokoić, wyciszyć ośrodek emocjonalny i do tego służą różne zioła i witaminy. Natomiast, natomiast cały czas powtarzał, nie uda mi się, nie uda mi się, nie umiem tego, nie zrobię tego, próbowałem, nie wierzę, że mi się uda, nie wierzę, że mi się uda. I w końcu pytam tego klienta, a chce pan wyzdrowieć? Chce pan faktycznie poprawić swój stan zdrowia? Świadomie on mówi, tak, oczywiście chcę poprawić swój stan zdrowia. Ale ym, cały czas powtarzał, że nie wychodzi mu, nie uda mu się, nie będzie mógł spać jak wróci. Ciągle programowanie. Popatrzcie, jest to jak mantra powtarzany program, który sobie wbijają ludzie do głowy. Nie wierzę w siebie, nie uda mi się, nie potrafię, znów nie zasnę, znów się obudzę o czwartej nad ranem, znów nie będę mógł spać, znów się zdenerwuję, znów będę w roztargnieniu, w jakiejś, w jakimś rozdrażnieniu. Po co? Po co my sobie to robimy, kochani? Po co? Kiedy powiedziałam mu o ziołach, suplementach i witaminach, odpowiedział mi, że on już takie to on brał witaminy i zioła i to nie działa. To nie działa. <laughs> On w to nie wierzy. I teraz pytanie do ciebie, do ciebie. Co jest ważniejsze w uzdrawianiu? Czy to swojej psychiki, można powiedzieć swojej duszy, swojej psychiki, czy w uzdrawianiu ciała? Jak uważasz? Wiedza jest ważniejsza, czy ważniejsze jest uwierzenie w to, że się uda?
Zobaczenie celu, że jestem zdrowy. Wyznaczenie sobie problemu jako wyzwanie, zamienienie tego na wyzwanie i poszukanie rozwiązań. Po co ktoś idzie do terapeuty? Żeby terapeuta mu pomógł, ale niektórzy, popatrzcie, idą do terapeuty po to, aby udowodnić sobie i innym, że to i tak się nie uda. My wielokrotnie udowadniamy sobie to i tamto. Na przykład jeżeli facet ma kochankę lub żona, odwrotnie może mieć kochanka, taki przykład, ale po, zostaw, zostańmy na mężczyznach i na temacie mąż ma kochankę i ma żonę. To on będzie robił wszystko, żeby sobie udowodnić, jaka ta żona jest niedobra, jaka jest zła, jak ona się nie potrafi uśmiechać, tylko krzyczy, będzie ją prowokował, będzie robił cuda. W domu wszystko będzie źle, zła herbata, złe ciasto, zła kawa. Ona będzie mu dogadzać już jak będzie potrafiła, nie będzie wiedziała, o co chodzi, a on będzie się czepiał wszystkiego, co możliwe, szukał dziury w całym. To już jest halo dla nas, to jest alarm dla nas kobiet, jak również odwrotnie, jeżeli żona ma kochanka, dla mężczyzn. Wszystko jest źle. Wtedy zamiast się denerwować, zamiast się obwiniać, bo co my robimy? Obwinianie, co ja źle zrobiłam, co, o co chodzi, ale czego on znów narzeka i tak dalej, to wtedy nie wiemy, co zrobić, szukamy wiedzy. Wiedza może nam bardzo pomóc. Wiedza w książkach, wiedza w live'ach, wiedza na YouTube. Ja mam bardzo dużo filmów na ten temat na YouTube. Renata Zarzycka YouTube. Poszukaj mojego profilu na temat, jak sobie radzić w różnych sytuacjach. Wiedza czy wiara? A ty jak uważasz? Co jest ważniejsze? Wiedza czy wiara? Co jest ważniejsze? I teraz wracamy do uzdrawiania. Może być uzdrawianie sytuacji, może być uzdrawianie zdrowia, może być uzdrawianie swojej psychiki. To jest bardzo ważne. Ja mam do Was pytanie. Co dla Ciebie jest ważne? Czy zdobywanie wiedzy, jeżeli masz jakiś problem? Czy wiara w to, że to, co robisz, uda się, lub że i tak to jest bez sensu i to się nie uda? Właśnie. I tu warto zatrzymać się nad tym i zastanowić, ile razy my siebie ganimy. Mamy fajny pomysł, mamy fajny cel. I co? I mówimy do siebie, super, zrobię to, jestem na fajnym spotkaniu, na jakiejś motywacyjnej konferencji. Jest, uda mi się, widzę to, mam cel, marzenie, okej. Mija tydzień, to jak, jest jak balonik, jakby ktoś przebił, tak brrr, i ten balonik, powietrze uchodzi i za tydzień, a nie wierzę w to, że to się uda, to jest niemożliwe. Ja, ja takie coś mogę osiągnąć? Nie, niemożliwe. To samo w zdrowiu. Właśnie ten ostatnio pacjent, którego miałam, Przez trzy godziny udowadniał sobie, że tego nie zrobi, nie uda mu się, nie potrafi, nie wyjdzie z leków, że tylko leki mogą mu pomóc. I wiecie, co się może wydarzyć, jeżeli nie przeskoczy tego tematu? Tak, będzie miał rację, tylko leki będą mogły mu pomóc, chociaż już nie pomagały ani na sen, ani na poprawę nastroju, ani na rozwojowane emocje. Czyli nic już mu nie będzie pomagać, bo jak mantrę ćwiczy, nie uda mi się, nie potrafię, i tak z tego nic nie będzie, a i tak nie będę mógł zasnąć, a i tak rano wstanę o czwartej i będę chodził o tak, taki nerwowy. W związku z tym starałam się mu pomóc, jak mogłam. Natomiast pamiętajcie, jeżeli idziecie do jakiegokolwiek terapeuty, to przede wszystkim terapeuta Wam pomoże, da Wam narzędzia, da Wam ćwiczenia. U mnie dużo piszą ludzie w zeszytach. Bardzo dużo notatek mają, mogą wrócić do nich, kiedy mają problem, rozterkę, mogą wziąć zeszyt, przeczytać swoje postanowienia. Postanawiam, decyduję o tym, że chcę być zdrowy. Decyduję o tym, że wyjdę z tej choroby. Decyduję o tym, że należy brać zioła, należy brać witaminy, należy to i tamto, należy ćwiczyć oddech, powolny oddech i tak dalej. Decyduję. Ale jeżeli nie wejdziesz z powrotem w notatki i nie będziesz ćwiczyć tego jak mantrę, nie zaprogramujesz inaczej umysłu, to guzik z tego. I teraz, czy wiara, czy wiedza? Otóż dla mnie na przykład wiedza jest bezcenna i ja bardzo lubię dużo wiedzieć, więc ja idę przez wiedzę. Wiedza pozwala mi uwierzyć i stworzyć silną wiarę. Natomiast to, co mówię wielu osobom od ponad dwudziestu lat, jak się zajmuję medycyną holistyczną, naturalną i psychologią, i psychoterapią dokładnie, to mówię im tak, że wiedza to jest dodatkowa witamina, bezcenna. Nie kupisz jej za miliony złotych ani dolarów. Niesamowita witamina w naszej głowie, wiara, wiara, która może nas uzdrowić jako umysł, który nas ciągnie do zdrowia, lub nasz umysł, brak wiary, może nas pogrążyć naprawdę bardzo poważnie. Wiedza jest, wiara jest bardzo ważna, ale często bez wiedzy tej wiary nie ma. I tu chcę Wam przyjść z pomocą, ponieważ wiele, wiele lat temu napisałam książkę Noni, ja ją pokażę. Nie wiem, czy złapię ostrość. Jest, o. Noni, polinezy-, polinezyjski owoc noni, Renata Zarzycka. Mamy taką książkę. W internecie jest P D F tej książki. Poszukajcie na stronie zarzycka kropka online lub renata zarzycka kropka com. renata zarzycka kropka com. Tam macie bardzo dużo informacji. Również Macie na temat zdrowia. Ja tutaj akurat widzę, że nie mam tych audiobooków, ale zaraz pokażę Wam na stronie, na stronie, mm, jesteśmy na stronie Renata Zarzycka Online, tutaj. Renata Zarzycka Online i tu proszę piszcie pytania. I tutaj mamy Spotify. Ja mam bardzo dużo, bardzo dużo materiału, tam jest blisko sto pięćdziesiąt różnego typu godzinnych nieraz prelekcji, audycji na temat zdrowia. I zapraszam Was serdecznie, zaraz zobaczę, czy mi się uda znaleźć link i wejdę na Spotify, żebyście widzieli, jak to wygląda. Zresztą tutaj macie na stronie również taki znaczek, tu mnie też wszędzie znajdziecie. Więc kto umie korzystać z kodów Q R, to zapraszam serdecznie na Renata Zarzycka Online jest ten znaczek. Może Wam się uda nawet kliknąć. To jest bardzo szybki dostęp. Już pokażę Spotify, jak wejdę. O, jest, OK. Zaraz wejdę na link. A, otworzy mi się. Czy też nie? Zaraz zobaczę, czy mi się otworzy. Jest, otworzył mi się, już idziemy i pokażę Wam. Aktywuj. OK. A chwilę to trwa. O, jest. Renata Zarzycka Online. Jest. Proszę bardzo. To jest profil, mój profil na Renata Zarzycka Online. Tutaj macie blisko sto pięćdziesiąt podcastów o witaminach, o zachowaniu, jak zmieniać swoje myślenie. Wiedza jest bardzo ważna. Ja myślę, że wiara idzie dopiero za wiedzą, czyli czy wierzymy w medycynę naturalną, czy nie, czy wierzymy w metody, które ktoś nam proponuje, czy nie. Dobrze jest zdobyć wiedzę, dobrze jest porozmawiać, dobrze jest pójść na jakąś terapię, konsultację i dowiedzieć się znacznie, znacznie więcej. Natomiast mam również, proszę bardzo, audiobooki, oczyszczanie organizmu, audiobook, Twoja grupa krwi. Od wielu, wielu lat w internecie możecie te audiobooki dostać. Zaraz pokażę link, gdzie można dostać. Usuń przyczyny otyłości i wymodeluj swoje ciało. I te, i te um, audiobooki możecie dostać na y, stronie Legimi. A zaraz Wam pokażę, ponieważ tutaj też jest w, na moim profilu Renata Zarzycka Online. Też jest, a nie może się przesunąć. Dobra, nie załadował się. O, jest taka zakładka z tymi, o, no proszę, już, moment, jest. Zakładka z tymi audiobookami i macie tam również linka.
Jest, złapało ostrość. I macie tam również linka, ja tam pozwólcie wejdę na tego linka. Tam jest bardzo, bardzo dużo już audiobooków, e-booków. Jest również e-book o oczyszczaniu. Proszę bardzo. Jak możecie mnie znaleźć? O, Legimi. Nie wiem, czy jest ostre, czy nie. W każdym bądź razie Legimi i tutaj mamy audiobooki. Bardzo dużo macie audiobooków. Ostatnio e, napisałam e-booka. Tutaj macie e-booka właśnie, o. Oczyszczanie organizmu, proszę bardzo. Oczyszczanie e-book do czytania. Organizmu, pożegnaj toksyny i ureguluj masę ciała. W tym e-booku masz materiał o błonniku, jak ważny jest błonnik dla naszego zdrowia i utrzymania pięknej, młodej sylwetki zdrowej. Masz o witaminach, jak ważne są witaminy z grupy B na przemianę materii, jeżeli się odchudzasz. To jest e-book a, dla odchudzających się, ale nie tylko, dla osób, które mają problem generalnie z przemianą materii. O, zaraz kamerka może złapie. O, jest. Dla osób, które mają problem z przemianą materii, dlatego że są tu informacje przede wszystkim dla osób z zespołem chorób metabolicznych i dla, no wiadomo, otyłych najczęściej, bo takie osoby szukają z nadwagą, z otyłością informacji podstawowych. Również tu jest o tym, że trzeba w mózgu poprzestawiać pewne przekonania i nawyki. To jest bardzo ważne, bo bez tego nie pójdzie. Wiele osób się chciało odchudzać i jakoś wróciło później do swojej masy ciała. Musi być za tym masę różnych e, również działań, czyli zmiana pewnych nawyków żywieniowych, jak również dla osób, które mają niedowagę, pamiętajcie. My poprawiamy generalnie wchłanialność i metabolizm. W związku z tym może to być również bardzo e, ciekawy e-book dla osób, które mają niedowagę, aby lepiej mogły wchłaniać te składniki odżywcze, ponieważ jest tam materiał również o tłuszczach, jak ważne są tłuszcze. Dla mnie są bardzo ważne i wszystkim mówię, jedzcie tłuszcze, ogranicza się dzisiaj ludziom tłuszcze. Później mamy choroby psychologiczne, psy-, psychiczne, jakieś tam mózg nie pracuje, wyładowania jakieś takie emocjonalne i tak dalej, ponieważ brakuje nam tłuszczów w diecie, ale za to cukru to mamy o ho, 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 ho i później chorujemy i dziwimy się. Odwrotnie, wracamy do naturalnych tłuszczów, wywalamy sztuczny cukier. Tyle co z owoców, z miodu, to jest naturalny cukier, jest bardzo, bardzo e, dobry. I ostatni, o, ostatni e, audiobook, jaki e, teraz nagrałam dla Was, to jest audiobook o Germanie.
Zakazany pierwiastek, kochani, german. Dlaczego zakazany? Co on tam takiego robi dla nas? German, germanium, zakazany pierwiastek, pamiętajcie. Warto o nim wiedzieć, ponieważ on jest odpowiedzialny za utrzymanie gospodarki tlenowej w naszym organizmie, jak również za dostawę tego tlenu. Mamy niedotlenienie mózgu, niedotlenienie serca nieraz, różne przypadłości, trudności. Jak nie ma tlenu, Otto Warburg, noblista, powiedział, że jak nie ma tlenu, udowodnił naukowo, stąd dostał Nobla, to tworzą się nam komórki nowotworowe. Jak nie ma odpowiedniej ilości tlenu w naszym organizmie, będziemy mieć bakterie, grzyby, wirusy i pasożyty, kochani. Jak się chronić zatem na jesień przed różnymi infekcjami i tymi groźniejszymi i mniej? Wzmacniać odporność. Wiara, ok, ale może nie wystarczyć. Jednak wiedza. Szukajcie wiedzy. Pokazałam Wam moje audiobooki, jest tam ogrom wiedzy. Natomiast w tym germanium macie wiedzę, jak dotleniać organizm i gdzie znajduje się ten germanium, to, ponieważ to jest pierwiastek śladowy, to nie zawsze możemy go dostać. Pełny tytuł to jest Germanium, zakazany pierwiastek, nadzieja na uzdrowienie dla wielu chorych. Luminescencyjne działanie germanu na gospodarkę tlenową komórek i organizmu człowieka. To jest bardzo ważne, on ma niezwykłe właściwości. Macie również tutaj całą serię uspokajającej muzyki naturalnej. Widzę, że wiele osób sobie już korzysta z tych albumów, chociażby w abonamencie Legimi, więc bardzo mnie to cieszy, ponieważ jest to piękna muzyka ptaków, żabek z mojego ogrodu, także zapraszam Was serdecznie do mojego ogrodu przy okazji. Jak również mamy tutaj audiobooki, widzicie, audiobooki, ja zaraz oprawki pokażę, bo będzie lepiej może widać. Tutaj sobie dam. Odejść czy pozostać w związku partnerskim? Właśnie, oto jest pytanie. Zanim zrobimy ten krok y, najtrudniejszy, może warto porozmawiać, może warto uspokoić ośrodek emocjonalny, może warto zrobić coś innego. Może warto posłuchać tutaj opowieści o, trze- o dwóch y, koziołkach nad przepaścią. Czasami jesteśmy w związku jak te dwa koziołki nad przepaścią. Zapraszam na Legimi abonament lub audiobook i posłuchajcie tego. Tutaj mamy, jak już trudno, jednak się zdecydowaliśmy, że się rozstajemy. Nie musimy w parze, możemy się z koleżanką, z przyjaciółką rozstać, z przyjacielem jakimś wieloletnim. Może nas zdradził ktoś, tak? Tak jak mnie przyjaciółka po latach zdradziła, robiła różne rzeczy za plecami, czterdzieści ileś lat się znałyśmy, od podstawówki, w ławce siedziałyśmy i po prostu nie mogłam uwierzyć, byłam w szoku. Ale to jest, są piękne lekcje i wszystkie takie sytuacje bierzmy jako lekcje i mamy doświadczenia naukowe w ten sposób. I teraz sztuką jest, rozwój nasz polega na tym, Jak z tego wyjść szybko i wziąć wiedzę, wnioski wyciągnąć wiedzę i pójść dalej mądrzejszym, aby nie utknąć w przeszłości i rozżaleniu. I macie tu wspaniały audiobook, ja go bardzo lubię, bo bardzo mi też pomógł, pisząc te audiobooki i te książki, bo jest też książka na ten temat e-book, jak poradzić sobie po rozstaniu. Ja sama zrobiłam sobie terapię, a później, kiedy potrzebowałam, sięgałam po ten audiobook i słuchałam i znów sobie przypominałam, jej, no to faktycznie. I mamy jeszcze jeden audiobook, jak radzić sobie z emocjami, jak sobie radzić z emocjami, co wybierasz po rozstaniu, żal, żal, gniew i smutek, czy radość i poczucie szczęścia. Rozstanie nie tylko z mężczyzną czy z kobietą, pamiętajcie. Rozstanie może być z wieloletnim przyjacielem, koleżanką, córką, synem, z matką, ojcem. Czasami musimy niestety dokonać wyboru i odciąć się na pewien czas i to bardzo, bardzo boli. Im bliższe są nam osoby, tym bardziej nas boli. Ale też mam takie audiobooki, które kiedyś dla jednej firmy pisałam na zlecenie i one zostały w tej chwili. Duplikacja w M L M. O, może tak. Duplikacja w M L M, proszę bardzo. Tutaj mamy trzy części, bardzo ciekawe nie tylko dla ludzi z biznesu M L M-owców, ale dla każdego. Jak rozmawiać z ludźmi, aby nas chcieli wysłuchać i współpracować z nami. Biznes relacji, część pierwsza. Jak rozmawiać z ludźmi? Może to też być w rodzinie. Też współpracujemy, też chcemy, aby nas wysłuchali. Macie tutaj wspaniałe informacje. Nie sugerujcie się tytułem, że to w systemie M L M, ponieważ to jest dla każdego wiedza. Mamy część drugą, jak rozmawiać z ludźmi, aby unikać pułapek komunikacyjnych i skutecznie rozwiązywać konflikty. Proszę bardzo. Ha! W pracy konflikty, w rodzinach konflikty, w biznesie, u współpracowników. Wszystko macie na Legimi, to co Wam pokazywałam, tą platformę, o zdrowiu, o relacjach międzyludzkich, o biznesie, jak również relacyjne, relaksacyjne e, audiobooki. I tu mamy ostatni, słowa klucze. Jak słuchać ludzi, aby wysłyszeć to, co jest z tyłu, za słowami, aby nie patrzeć tylko na maskę, to co widać i co on mówi do nas, co chce, abyśmy usłyszeli, ale aby obejść to od tyłu i usłyszeć prawdziwą intencję, czy ma dobrą intencję, czy manipuluje nami. I tutaj na Spotify, to co Wam wcześniej mówiłam, jest bardzo, bardzo dużo audycji. Jeszcze raz pokażę Legimi tutaj, tą platformę. O, zaraz, bo mi się kliknęło. Jest. Jest platforma Legimi. A, widać czy nie widać?
Legimi, audiobooki, e-booki. Proszę bardzo, tu jest cała seria. Jak również y, pokazywałam Wam wcześniej Spotify, gdzie jest bardzo dużo motywacyjnych, właśnie motywacyjnych audycji dla Was i również o manipulacji. Bardzo dużo, już nagrałam siedem odcinków o manipulacji. W tej chwili mam przygotowanych następnych pięć, więc jak dopadnę czasu, chcę Wam nagrać pięć odcinków kolejnych o manipulacji, ponieważ to jest coś niesamowitego. I oczywiście temat Q and A, czyli question and answer, czyli pytanie i odpowiedź. Bardzo będę wdzięczna za wszystkie pytania, za wszystkie odpowiedzi. Odpowiedzi to moje, to <laughs> ale też możecie coś napisać, odpowiedzieć i będę chciała Wam odpisać i odpowiedzieć również te pytanie. Witam serdecznie Beatkę, witam serdecznie Magdalenę, witam serdecznie Was. Dziękuję, że jesteście i piszcie pytania swoje. Jakie chcielibyście poznać odpowiedzi? Te pytania mogą być z przestrzeni bardzo szerokiej, z przestrzeni psychologicznej, z przestrzeni rozstań, rozstania, z przestrzeni dobrego związku partnerskiego, z przestrzeni matka-dziecko, z przestrzeni mediacji, bo wiecie, że jestem też po studiach mediatorem. Ileż tych studiów pokończyłam, w przestrzeni psychoterapii i coachingu, przestrzeni dojścia do celu, szukania rozwiązań, roli ofiary, jak wyjść z roli ofiary. Pytajcie. Tutaj chcę zrobić serię Q and A i um, odpowiadać na Wasze pytania. To jest najprostsze, bo wtedy wiem, co Was interesuje i ja mogę odpowiedzieć na te pytania. Także w komentarzach też zadawajcie pytania, piszcie do mnie maila renata małpa zarzycka kropka online, piszcie maila z pytaniami. Postaram się na różnego typu live'ach kolejnych odpowiedzieć względnie w podcastach na Spotify. Również tam jest Q and A i ja odpowiadam również na wiele, wiele pytań. Czasami jest to godzinna odpowiedź, czasami półgodzinna, a czasami jest to dwie minutki. Tak jak ostatnio zrobiłam e, odpowiedzi na pytania, mm, czy dwieście miligramów witaminy C będzie skutecznie działać na nasze zdrowie, na podniesienie odporności. Poszukajcie e, tego filmiku i na Spotify'u również, i na YouTubie macie. Czy witamina C sama, czy z bioflawonoidami, jak również mamy to, czym są elektrolity. I chciałam tutaj też rozwinąć ten temat, czym są elektrolity i powiedzieć Wam szerszy temat na te, o tym, dlatego że jest to bardzo, bardzo ważna informacja. I teraz na przykład, czy jeść zupę, czy drugie danie, bo znalazłam na przykład wiele osób, spotkałam, poznałam, które na przykład mówią, że zupa to w ogóle im przeleci, oni nie chcą zupy.
Tak, drugie danie to treściwe i w ogóle tak się napchają potąd, że później, o matka, niedobrze im i idą spać. I co oznacza, że po jedzeniu idziemy spać, kochani? Kolejne pytanie. Pytajcie, zadawajcie pytania i bardzo chętnie odpowiem na Wasze pytania. Lajkujcie, udostępniajcie, jak uważacie, że warto się podzielić informacją. I do usłyszenia przy kolejnym live'ie. Ja będę chciała Wam dać wydarzenia i za chwileczkę opublikować różne wydarzenia dzisiaj, jutro, pojutrze, żebyście wiedzieli, kiedy są różnego typu tematy poruszane i kiedy będą live'y, kiedy je planuję. I zapraszam serdecznie do uczestnictwa, do pisania, tak jak Beata i Magdalena tutaj piszą, na Renata Zarzycka Online. Proszę o wszystkie komentarze, zapytania na Renata Zarzycka Online. Tutaj albo na Facebooku, albo na YouTube, albo na innych platformach i będę sukcesywnie starała się odpowiadać na Wasze pytania. Także dziękuję serdecznie za to, że byliście tutaj, że wysłuchaliście tego live'a i zapraszam do zadawania pytań i do kolejnych, uczestnictwa w kolejnych programach, w kolejnych live'ach, do słuchania podcastów na Spotify Renata Zarzycka Online. Poszukaj, proszę, Renata Zarzycka Online Spotify, na Renata Zarzycka YouTube. Względnie jestem też na Twitterze, na LinkedIn, LinkedIn Renata Zarzycka, nie pamiętam, online też chyba, a może jeszcze pod innymi hasłami. W każdym bądź razie Renata Zarzycka, poszukaj. Także wszystkiego dobrego, miłej niedzieli. Żegnam się z Wami już, bo za chwilę mam telefon też z pytaniami od mojej klientki, także już się zaraz łączę telefonicznie. Może będzie ciekawe pytanie i będę mogła szerzej go omówić tutaj. A jeżeli chodzi o wiarę i e, czy wierzyć w metody uzdrawiające, zioła, witaminy, czy też u psychoterapeuty, czy lepiej mieć wiedzę na ten temat, to uważam, że jedno i drugie jest ważne. Ani tego za mało i za dużo, ani tego. Wiedza jest bardzo ważna, bo ona rzutuje nam później na uwierzenie, że ta metoda jest ważna. A wiara czyni cuda, bo wiara jest dodatkową witaminą, jest mocą, która ciągnie nas ku uzdrowieniu. I starajmy się nie mówić o chorobie, bo ten pan, który u mnie ostatnio był, ciągle powtarzał, że jest chory, że jest chory. Nie, nie, ma chwilowy Jakiś zjazd energetyczny, tak, i psychologiczny, psychiczny. Natomiast mówimy o zdrowiu. Zastanawiamy się, jak dojść do zdrowia, jak pójść ku zdrowiu, jakie metody wybrać, aby uzdrowić ciało i y, umysł, ponieważ to umysł bardzo często ciągnie nasze ciało do góry. Tak samo jak umysł może zatracić nas zupełnie w ciężkiej chorobie. Możemy dostać palpitacji serca, <gasps> jakiś problem z oddychaniem, złe samopoczucie, zatrucie i tak dalej, bo wytwarzamy stres oksydacyjny. No i robimy samodestrukcję siebie, swojego ciała, swojego umysłu. Ok? Oby nie dochodziło do takich sytuacji. Zadawajcie pytania. Wiara, wiedza porówno, ale najpierw raczej wiedza dla mnie, wiedza, a później dopiero idzie za tym wiara, że uda się i że ta wiedza pomoże mi w uzdrowieniu, ponieważ są to rozwiązania. Wiedza to jest rozwiązanie. Ok? Wszystkiego dobrego, miłego dnia i do usłyszenia do następnych live'ów o ogórkach kiszonych, o ym, elektrolitach, może o odchudzaniu. Zadawajcie pytania, jakie tematy byście chcieli, żebyśmy tutaj poruszyli. Do usłyszenia.